Witam serdecznie, Marian Ziółkowski jest z nami. Marian, przede wszystkim miło Cię widzieć. Gratuluję dobrego komentarza ostatnio podczas gali K S W, z przyjemnością zawsze słucham. Co u Ciebie się dzieje? Dzisiaj jesteś na konferencji Strife'u, K S W, Strife, co się dzieje w ogóle u Ciebie?
Wszystko dobrze. No, ostatnio właśnie miałem okazję pokomentować galę K S W. Dziękuję za, za te słowa. Jakbym miał je opisać, no to nie jestem do końca aż tak z siebie zadowolony, z tego względu, że też nie jestem do końca gościem, który potrafi aż tak dobrze emocje przekazać, jak chociażby właśnie robił to Maciek Turski, czy Łukasz Jurkowski, czy chociażby Dominik Durniak, którego ostatnio brakowało. I ogólnie podsumowując, wydaje mi się, że komentarz był dobry pod względem takim, że pierwszy raz we trójkę mogliśmy okazję to robić ja, Albert i Jonathan, ale były na przykład takie momenty, gdzie właśnie jak było coś takiego emocjonującego, to, to tak brakowało trochę tego Dominika, tym bardziej, że w walce na przykład Kuberski, Paczuski, no to wiesz, no nie, nie, będzie, nie będę mówił, że byłem za, konkretnie za Paczuskim, ale no bliżej serca jest mi Radek, bo go znam bardzo dobrze. Myślę, że Albert, no to, to jest, Radek jest jego dobrym kolegą, więc tak było słychać, że tam nie, wybuch, nie wybuchliśmy specjalnie jakoś emocjonalnie, ale, ale było ogólnie, ogólnie w porządku i myślę, że, że będziemy się z biegiem czasu bardziej, bardziej docierać, ale właśnie też do, dobrze, że jest ten Dominik, tak się często go krytykuje w sieci, nie wiem, czy to przyuważyłeś, a, a właśnie uważam, że, że troszeczkę go brakowało.
No tak, ty jesteś tym fachowym wsparciem, jeśli chodzi o merytoryczną stronę. Ktoś jest do budowania emocji, a Dominik jest do tego, żeby pilnować porządku, bo ma największe doświadczenie z was i to jest rzecz bezcenna i myślę, że każdy, kto komentował, troszeczkę zdaje sobie z tego sprawę, że może ktoś nie odpowiadać albo ma innego wymarzonego komentatora, ale jednak doświadczenie ostatecznie decyduje, prawda?
Dokładnie, dokładnie. No i Dominik jest od tego, żeby dobrze mówić o K S W. <laughs> Ja żartuję. Chociaż może i nie.
To wytną i będą mówić.
Nie, no a z drugiej strony, kurczę, co ma źle mówić, jest pracownikiem, no to wiesz, to jest taka zasada, albo, albo mówisz dobrze, albo wcale, więc po prostu w myśl tego wszystko jest tak, jak powinno być.
Jasne. Ja już oglądałem żenujące walki, które okrzyknięto pojedynkami stulecia, e, więc to też czasami tak bywa. E, Marian, dzisiaj jesteś na konferencji Strife. Do, do K S W jeszcze ciebie zapytam o parę rzeczy, ale dzisiaj na konferencji Strife troszkę potężny mankament, czyli Krzysztof Głowacki wycofuje się tutaj ze współpracy z organizacją. No kurczę, i to dosłownie w tak trudnych okolicznościach, bo muszę przyznać, że głównie jechałem tutaj z myślą, że, że z nim będę mógł porozmawiać, zapytać co, co u niego i, i, i jakie plany, a ty, dla ciebie to jest taka sytuacja troszeczkę Bo wiadomo, środowisko bokserskie jest, niektórzy mówią, że mniej lojalne i według tylko i wyłącznie kontraktu. A jak to wygląda w M M A?
O, to nie wiedziałem, że tak się mówi o środowisku bokserskim. Wiesz co, mogę ci powiedzieć, jak propos właśnie, bo byłem blisko całej tej sytuacji, bo już od dwóch, trzech tygodni byłem umówiony z Arturem, że w niedzielę, bo akurat po gali sobotniej K S W, wpadnie do mnie, do, do, do domu, tam wszystko zorganizowaliśmy z, z dziewczyną. Przyszedł właśnie też Artur ze, ze swoją dziewczyną, z, z Lilą i mieliśmy sobie fajnie wy-, wychillować, posiedzieć i ledwo co zac-, spotkaliśmy się, usiedliśmy przy stole i nagle dostaje Artur, i to było gdzieś wczoraj godzina dziewiętnasta, dostaje telefon chyba właśnie od Krzyśka Głowackiego, no i powiedział mu, że na ostatnią chwilę, że tam dostał jakąś lepszą ofertę, nie wiem czy lepszą pod względem finansowym, czy pod względem ilości walk, które ta, ta organizacja mu zaoferowała. No ale tak czy inaczej już byli dogadani, już wszystko było dogadane, miał już przeciwnika, wszystko było konk-, konkretnie ustalone i tak, kurczę, no nie, nie chcę tutaj się jakoś, wiesz, wpierdzielać tę sytuację, ale tak z mojej perspektywy było to takie, wiesz, nie na miejscu. Aż dziwię się, że, że Krzysiek tak postąpił, bo znam go osobiście nie jakoś nie wiadomo jak bardzo, ale na tyle go poznałem, że wydawał się gościem, który czegoś takiego nie zrobi. No nawet jeśli rzeczywiście dostał tą lepszą ofertę, no to wydaje mi się, że to już jest takie trochę chyba niehonorowe tak na ostatnią chwilę. Może jakby to było tydzień jeszcze, tydzień wcześniej, dwa tygodnie wcześniej, no to może teoretycznie, może i tak, ale jak, jak wiadomo jest, że na drugi dzień jest konferencja, że wszystko jest zaplanowane i dzwoni, wiesz, wieczorem, no to nawet nie, Artur całą, wczoraj całe spotkanie, tam posiedzieliśmy sobie trzy godziny, to praktycznie był nieobecny i tylko dzwonił i, i, i szukał kogoś, kto, kto byłby dobrym zastępstwem na dzisiejszy, na dzisiejszą konferencję za, za Krzyśka. Więc tak, kurde, szkoda mi się zrobiła Artura, bo tak myślałem, ciężką, ciężką ma pracę, ciężki, ciężki, on, on i tak jest strasznie z, zabiegany i no, mocno tą głowę ma zapełnioną wszelkimi sytuacjami związanymi z M M A. To jeszcze teraz, kiedy mógł sobie w końcu wyluzować, bo też pamiętajmy, że w sobotę walczył jego zawodnik Borys Dzikowski. Ta walka, jak dobrze widziałeś, nie powiodła się, to tam też nie było wesoło.
Tak, tak.
I jak myślał, że sobie wyluzuje wczoraj, no to, no to wyluzował.
No tak, takie sytuacje się zdarzają i to jeszcze jest jeden powód na to, żeby podpisywać kontrakty od dzwonka do dzwonka i od przecinka do przecinka sprawdzać i, i potem wyciągać konsekwencje być może. No nie wiem, nie wiem, bo nie chcę zajmować tu stanowiska, nie znam jakby rozmów, tak? Czy było to już tak dokładnie podpisane, czy, czy jeszcze było coś do dogadania. Także no przykra sytuacja. A powiedz mi tak, bo Albert Odzimkowski, Albert Odzimkowski jest oczywiście Ugo Diu, z którym trenujesz. Czy Michał Bławdziewicz, to są takie motory w tej chwili pociągowe organizacji Strife? Faktycznie przyciągną kibiców i ta organizacja pójdzie do przodu twoim zdaniem?
No jeśli chodzi o kibiców zgromadzonych na hali, to na pewno. To na pewno. Albert sprzedaje bardzo dużo biletów, więc myślę, że o to nie trzeba się martwić. A czy pójdzie tak jakoś szerzej? No ciężko mi do końca powiedzieć. No Hugo chyba nie jest aż tak bardzo znanym zawodnikiem jeszcze w Polsce, choć pomału zyskuje coraz więcej kibiców i rozpoznawalności. Właśnie słyszałem.
No ale we Francji przypunktował straszliwie, prawda? Podczas gali francuskiej. To też jest ważny rynek dla K S W, co?
No jest, jest ważny, jest ważny. Choć zobaczymy, jak to będzie na przestrzeni najbliższych, załóżmy, dwóch lat, czy, czy to się rozwinie, czy, czy nie. Ale no rzeczywiście przypunktował tym, tym wywiadem, ale też swoim stylem walki. No ale chyba przede wszystkim, przede wszystkim to, jaki ma, jaką ma osobowość, jakim jest człowiekiem i myślę, że teraz we Francji ogólnie brakuje takich ludzi, choć myślę, że w każdym z tych krajów takich, wiadomo jakich, jak Anglia, Niemcy, Hiszpania i właśnie Francja, jest też grupa, grupa. No jest też, jest też dużo ludzi takich w fajnym stylu, że, no, przepraszam, fajnym, fajnym stylu, że tak to ujmę, właśnie takim jak, jakim jest Hugo. To jest właśnie typ gościa, który bardzo docenia nasz kraj. To, co tutaj się dzieje, to jak to wszystko wygląda i super, bo my wydaje, czasami wydaje mi się, że duża część Polaków nie docenia tego, jak u nas jest dobrze. A przyjeżdża Francuz i mówi, mówi, że jest kurde lepiej niż, niż u niego w kraju. W kraju, w którym...
Szczególnie jak zwiedzi przedmieścia Paryża, tak?
Dokładnie.
Czy Marsylii.
O Jezu, Marsylia, najba- chyba najbardziej niebezpieczne miasto w Europie. Albo, albo on, to jest numer jeden, albo Neapol. Które z tych, z tych dwóch. No właśnie, i to jest ciekawe, że Francuz potrafi bardziej docenić Polskę niż, niż nie jeden, nie jeden Polak.
Marian, ty w ogóle tutaj gdzieś planujesz jakieś walki w Strife'ie, czy raczej trzymasz się K S W i, i tutaj ewentualnie, gdyby, gdyby po prostu była kwestia odbudowania się, gdyby była kwestia, gdyby była kwestia jakiegoś pojedynku z ciekawą, z ciekawą osobą, z ciekawym zawodnikiem, który stanie naprzeciw, jak to wygląda?
Nie jest to wykluczone. O, oczywiście, wiesz, jestem zawodnikiem K S W i moje totalne skupienie jest na tej organizacji. Jeszcze do niedawna byłem mistrzem i, i cały czas gdzieś mam tam spore ambicje, a przede wszystkim chęci na to, żeby jeszcze no, kilka dobrych lat powalczyć. I wiążę przede wszystkim swoją, swoją przyszłość z K S W i tam chcę budować swoją, swoją markę i swoją historię. Ale nie wykluczam, że w przyszłości mógłbym zawalczyć dla organizacji Strife. Jeśli byłaby jakaś taka sytuacja, że bardzo chciałbym stoczyć walkę, na przykład K S W akurat by im nie pasowało w rozpiskach jakoś, żeby mnie tam gdzieś wsadzić, to teoretycznie mógłbym zawalczyć na, dla organizacji Strife. No ale na razie skupiam się na K S W, tam mam jeszcze wiele do, do pokazania.
Właśnie, K S W jest e, Salahdine Parnasse, który rządzi kategorią lekką, rządzi kategorią piórkową. Niektórzy nawołują go do porzucenia pasa kategorii piórkowej, skupienia się na wadze lekkiej. E, Ty jak z nim miałeś do czynienia ogólnie, mm, to czułeś, że to jest raczej zawodnik kategorii e, lekkiej, bo miałeś też do czynienia z Mateuszem Gamrotem, on też oscylował w tych dwóch kategoriach. Jaka jest twoja opinia o tym?
Wydaje mi się, że Salahdine Parnasse jest przede wszystkim zawodnikiem kategorii lekkiej. Na naszej sześć wydaje mi się, że już jest trochę za duży, chyba za dużo kilogramów musi robić, a znowu na siedemdziesiąt siedem może się okazać za mały. No okej, w, w, w K S W w walce z Adrianem Bartosińskim nie wyglądało, nie było jakiejś dużej dysproporcji. To też jest ciekawe, no nie, że Parnasse, który nie jest nie wiadomo jaki, jaki gabarytu, w ciągu tam miesiąca czy dwóch nagle, wiesz, doładował się na siedem siedem. Bardzo, bardzo w szybkim czasie złapał dużo tkanki takiej mięśniowej. To jest takie za-, zaskakujące, no, dobra genetyka. Yy, ale wydaje mi się ogólnie, że to jest zawodnik jednak kategorii siedemdziesiąt, yy, tylko naprawdę taki silny, silny zawodnik kategorii siedemdziesiąt, bo jak yy, porównujemy do Mateusza Gamrota, to ma, to ma być nasz wyznacznik, no to był silniejszy. Parnasse był silniejszy. Mateusz był bardziej, jak to powiedzieć, taki sprytny w ruchach. Fajnie zmieniał kąty, zmieniał, zmieniał technikę, a znowu Parnasse dobrze wykorzystywał swoje warunki fizyczne, ale też dobrze, dobrze potrafił rozkładać ciało. Trochę, z jednej strony trochę podobnie jak Mateusz, bo nie, nie tylko bazo-, bazują na sile, tylko na jakimś ruchu, ale Mateusz trochę na innym. Mateusz bardziej na, na, na technice, zmiany, zmiany techniki, techniki, a, a Parnasse trochę bardziej, oczywiście też to robi, co, co Gamrot, też te, zmienia technikę, ale bardziej z kolei bazuje na, na takim uwieszaniu się, na, na takim zmi-, zmiany k-, kąt, y, położenia ciała. To, to takie małe, to są takie małe szczegóły, ni-, z jednej strony niby trochę podobnie, ale, ale to są takie troszeczkę małe, małe szczegóły, ale ogólnie, y, silniejszy fizycznie był, był Parnasse. Choć wiadomo, no to ta walka trwała tam z półtorej rundy, tam wiesz, nawet nie potrwa, nie potrwa, potrwała dwóch rund, więc na przestrzeni trzeciej, czwartej, piątej rundy byśmy zobaczyli, czy, czy jest, y, tak samo silny, bo G-, Gamrot mniej więcej taki jak był w pierwszej rundzie, tak, taki był potem w piątej, że nie, nie czułem, że, że coś słabnie, że, że co-, coś się z nim dzieje. A z Parnassem z-, zobaczylibyśmy, ale z drugiej strony Parnasse też pokazał, że raczej nie słabnie na przestrzeni czwartej, piątej rundy.
Zapytam się o opinię na temat Mateusza Rębeckiego, teraz ostatniej jego walki. Też Mateusz Gamrot wkrótce będzie, będzie gdzieś tam przymierzał się do pojedynku. Cały czas jest gdzieś skrzętnie omijany przez wielu zawodników. Jaka jest twoja opinia o, o potencjale Mateusza Rębeckiego? Wspaniałe walki, ale straszliwie destrukcyjne. No to, to było widać i ty miałeś okazję walczyć i z jednym, i z drugim.
Tak.
No, wydaje mi się, że największym problemem po prostu Mateusza Gamrota, bo wszyscy mówią, że musi zmienić styl, ale jego styl jest uwarunkowany jego warunkami fizycznymi. Wydaje mi się, że ciężko mu będzie zmienić po prostu tak sobie styl, no bo to wszystko jest spowodowane tym, tymi jego warunkami fizycznymi. On naprawdę nie jest zbyt dużym zawodnikiem.
A ty mówisz o Mateuszu Rębeckim, tak?
O Mateuszu Rębeckim, a przepraszam, bo zapytałeś o Mateusza Gamro- o Gamrocie.
Tak, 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 tak. Gamrota też zapytam.
A, dobra, dobra.
<laughs>
No to jeszcze kończąc Mateusza Rębeckiego, to właśnie przede wszystkim no jest, wiesz, niektórzy mówią nawet o Mateuszu Gamrocie, że powinien y, pomyśleć na trzy sześć, a Mateusz Rębecki jest, jest sporo niższy od, y, od Gamrota i myślę, że właśnie te jego warunki fizyczne, to, że ma taki wzrost, praktycznie cięż, nie wiem, co on ma robić, żeby, żeby wiesz, nie, nie przyjmować. Jednak jak się jest dużo niższym, no to, to nie jest łatwo nie przyjąć, jeśli chcesz być blisko rywala, wiesz, skracać dystans, no bo z drugiej strony jak będziesz poza dystansem, no to zostaniesz rozstrzelany bez żadnej szansy na atak. No bo jak pamiętam, jak Mateusz Rębecki walczył ze mną, on musiał się pchać, bo jakby stał gdzieś daleko, to ja bym sobie po prostu go ustawiał. I on musiał się cały czas na mnie, na mnie pchać. Wiesz, są zawodnicy, jak na przykład ktoś by mi powiedział, no ale Topuria, Topuria też nie jest za wysoki, też musi skracać dystans, też się pcha, no ale Topuria... Wydaje mi się, że ma lepsze jednak umiejętności stójkowe od Mateusza Rębeckiego, z całym szacunkiem, ale no mówimy o teraz najlepszym zawodniku kategorii piórkowej, no i jednym z najlepszych z kategorii lekkiej, więc myślę, że to w żaden sposób nie jest uwłaczające dla Mateusza Rębeckiego, gdy mówię, że, że taki gość ma, no trochę ma jednak lepszą tą stójkę. A druga rzecz, no to pamiętajmy, że Topuria też, przy, też przyjmuje, też, też przyjmuje, może w ostatnich walkach mniej, ale pamiętajmy jego poprzednie walki, chociażby z tym Jayem Herbertem, tam wyłapał kopnięcie, które wiesz, które ledwo, ledwo przeżył. Więc też po prostu to jest taki styl, że, że trzeba, trzeba swoje przyjąć, je, jeśli ma się takie warunki fizyczne. I po prostu, no tak, jest tu pytanie, czy Rębecki nie powinien przejść do kategorii sześć sześć, ale znowu on jest du- duży, z jednej strony jest nie za wysoki.
No wąt, wątpię raczej, to ja kiedyś rozmawiałem z nim na ten temat i myślę, że zarżnąłby organizm i byłby połową siebie w pojedynku, więc mamy dzięki temu wspaniałe pojedynki, które trzymają w napięciu.
No właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi. Znowu dzięki temu, że nie, tak jak powiedziałeś, nie katuje te, tego sześć sześć, to wychodząc do siedemdziesiąt ma dużo sił, jest w stanie dawać ostre wojny. Choć tam, pamiętam z tym Diego Ferreirą, tam gdzieś chyba z drugiej, w drugiej, trzeciej rundzie kondycyjnie za, zabrakło mu właśnie tlenu, ale ogólnie w swoich walkach pokazywał bardzo dobrą kondycję i to jest, wiesz, coś, coś za coś. A jeśli chodzi o Mateusza Gamrota, to samo, no to wiesz, on, on ma potencjał spokojnie na, na mistrzostwo, tym bardziej jeśli teraz e, Nie ma tego Makaczewa, bo z Makaczewem myślę, że miałby najtrudniej. Z nim mógłby mieć najtrudniej, bo i Makaczew ma świetne zapasy i też jest większy od, od Mateusza, wiesz, jest, jest też bardzo silny, stójkę też ma bardzo dobrą. Nie mówię, że jakoś nie wiadomo ile, nie wiadomo ile lepszą od Mateusza, ale po prostu no, ma te wszystkie swoje takie umiejętności, które mogłyby być dla Mateusza problemem. A teraz jak nie ma Makaczewa, to kto wie, kto wie, to ten Topuria też byłby na pewno trudny, bo na razie on nie pokazał zbytnio zapasów, ale ma świetne, ma świetne zapasy.
Słyszałem.
Tak, i, i parter ma bardzo dobry, więc tutaj byłaby bardzo ciekawa walka, ale wydaje mi się, że Mateusz miałby większe szanse z Topurią niż, niż z Makaczewem. Z, ogólnie no wiemy też, że na przykład Arman Tsarukyan jest też jednym z najlepszych zawodników tej kategorii. Jak myślimy walka Tsarukyan kontra y, Topuria, to wcale nie jesteśmy ta, aż tak pewni, kto by wygrał. Niektórzy by powiedzieli, że może większość by powiedziała, że Topuria, wielu też by powiedziało, że Tsarukyan, a pamiętajmy, że Mateusz wygrał z Tsarukianem, więc gdzieś, gdzieś jeśli komuś się wydaje, że gdzie to Topuria, gdzie Gamrot, to właśnie popatrzmy na tą walkę z Tsarukianem, a, Sar a wiem, a domyślam się, że Topuria mógłby się męczyć z Tsarukianem. To po prostu puenta jest taka, że Mateusz Gamrot wydaje mi się, że spokojnie może powalczyć o pas kategorii lekkiej.
To na koniec jeszcze pytanie o twój typ na walkę, walkę Du Plessis kontra Chimaev i czy ta walka rozegra się na pełnym dystansie, czy rozegra się błyskawicznie, eee, bo, bo kibice są ciekawi, to już za tydzień. Mam jeszcze jedno oczywiście pytanie, ale to już za, za chwilę.
Jeśli na... Dobrze, dobrze. Jeśli na pełnym dystansie, to byłbym w stanie zaryzykować, że wygra Du Plessis. Że to on będzie zwycięzcą tej walki. Jeśli przed czasem, to stawiałbym na, na Chimaeva. Powiem ci, ciężko mi powiedzieć, bo wiesz, jak jest Du Plessis. Za każdym razem nam się wydaje, że teraz to już nie da rady. Z Whittakerem to już nie da rady. Tam jego wcześniejsze jakieś jeszcze walki, które miał ze Stricklandem. On walczył ze Stricklandem? Bo już nie, pa nie pamiętam.
Tak, dwa razy.
Tak? Du Plessis?
Dwa, dwa razy Du Plessis walczył ze Stricklandem i dwa razy wygrał.
Tak? Kurde, to nie pamiętam, że dwa razy. Cholera. Okej, no tak czy inaczej, jak miał się bić ze Stricklandem, to, to też miałem w głowie, że nie no, że to już, to już będzie za, za, będą za wysokie progi, ale przede wszystkim tak myślałem z Whittakerem. Teraz jest Chimaev i też myślimy sobie, kurczę, no, że raczej nie zatrzyma go, ale z drugiej strony za każdym razem na przekór pokazywał nam, że jest lepszym zawodnikiem niż, niż myślimy. A znowu Chimaev, no to wiesz, no jest kurde potworem, potworem. W ogóle miałem takiej fantazji matchmaking, to bym zobaczył Chimaeva z Kuberskim. <laughs> To by było dobre.
No właśnie, bo to przejdźmy od razu płynnie. Kto dla Kuberskiego, bo byłeś, widziałeś przy klatce, widziałeś ten straszny knockout i to jest moje już naprawdę ostatnie moje pytanie.
A to jest to ostatnie, czy jeszcze miałeś jakieś?
To już jest ostatnie.
Okej.
<laughs>
Okay. Nie, ale spokojnie możesz pytać ile chcesz.
Pawlak, Pawlak, Pawlak ma tu najwięcej sensu re, re, rankingowego. No, tak uważam, że to, to powinno być e, załatwione, ta walka powinna być zestawiona i, i powinni ze sobą skrzyżować rękawice. No a następny w kolejności Michalski, jeśli Michalski na przykład by nie chciał czekać na zwycięzcę wa- walki Pawlak-Kuberski, bo zanim to zostanie zestawione, to, to trochę będzie musiał poczekać, no to może jeszcze waleczka z tym Laidem Zerkunim, to też fajne by byłoby, tylko gdzie, gdzieś w tym wszystkim też musi być Mamed i przeciwnik dla niego. Ale, ale jeśli ktoś miałby mnie zapytać, czy wolę walkę Mamed-Pawlak, to wolę, czy Pawlak-Kuberski, to wolę walkę Pawlak-Kuberski. A jeszcze jedno zdanie a, a propos Chimaev Du Plessis. Całym sercem za Du Plessisem. Mam nadzieję, że wygra.
Jasne, to trzymamy kciuki. Marian, kiedy ciebie zobaczymy? Już teraz, w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie. W tym, w tym roku jeszcze mnie zobaczymy.
Dziękujemy bardzo. Dzięki, Marian, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dzięki.
Dzięki.